Dzisiaj przygotowałem blachy grubości jednego milimetra, elektroda dwa milimetry. A na razie ustawiłem prąd sześćdziesiąt amper. Zobaczymy, czy będzie za duży, jak to będzie wychodzić. Troszeczkę sobie dociążę na początku te, te, te dwie blaszki. One trochę są tu nierówne. O, może w tą stronę będzie lepiej. Nie, krzywo są. Może nożyce jakoś ścięły. Dobra, weźmiemy drugie, zobaczymy, może będą lepsze. O, o, te będą równiejsze. Dobra. Zmieniamy. Mm. Dobra. No i zaczynamy. Zobaczymy, co to wyjdzie. No widzicie, od razu za duży prąd. Zmniejszymy na czterdzieści pięć. I zobaczymy. O, już lepiej. No. Myślę, że jak na pierwszy raz, to tak było. O, nawet dostało się przewojowe. Widzicie? Teraz zobaczymy. No, drugą stronę też przetopiło. Także przetopione jest ładnie. Oho, ho. Oho, ho. czterdzieści pięć amper. No i zaraz kombinerki wezmę, bo gorące pewnie nie będę sobie.
Zaraz wam pokażę. Tak jak to jeszcze pewnie z rok temu, z półtora, to bym w ogóle się za to nie wziął. A teraz całkiem, całkiem. Tu, a druga strona, zobaczcie, jak się ładnie przetopiła. Tu się przepaliło, no ale może jeszcze zrobimy drugą, drugi zestaw, spróbuję na czterdzieści amper. Bo to teoretycznie powinno być czterdzieści amper na jeden milimetr, także tu może być jeszcze trochę za dużo. No ale na pewno to się trzyma. Na pewno to się trzyma. Także o, zobaczcie, no trzyma się. Także koło czterdziestu do pięćdziesięciu kilo na pewno przykładam i to się wytrzymuje. Dobra, spróbujemy teraz jeszcze yy, mniejszym amperażem. Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Muszę sobie stół później, to nie jest stół taki spawalniczy drogi, no ale płyta też w miarę powinna być równa. O. Dobra. Trochę zardzewiałe, ale tam. Dobra. Dobra. Zmniejszamy na czterdzieści amper i zobaczymy. Może zmienimy sobie elektrodę, bo ta już, a nie, może jeszcze wystarczy. O. Mhm. Tu się trochę rozeszło z tej strony, ale może jak to zsunąć. Zobaczcie, jak, to, jak nie chce wam się to po prostu coś zsunąć, to bierzemy sobie imadło. Oczywiście delikatnie, tutaj było spawane, ale to jeden pojedynczy spaw. Bierzemy sobie imadło, o, i delikatnie sobie skręcamy, nie za mocno. Zobaczymy, czy to widać. Zobaczymy, czy to widać. Widać, tylko nie centralnie. O, teraz będzie ładnie. I teraz, i tu możemy sobie w tym spawać.
No niestety trochę za krótka elektroda. Musimy... No nie, tam zupełnie gorzej tym wychodzi. Tamtym to, to wszystko lepiej, to wszystko wyszło. Zobaczymy, jak to obstukamy, ale tamto mi się lepiej podobały te spawy. Tutaj tak, tutaj grubiej nalane. Nie przetopione tak do końca, do tyłu. No nie, nieładnie. Dobra, spróbuję tą drugą stronę zwiększyć prąd i zobaczymy, jak ta druga strona teraz wyjdzie. Może słaby styk. Albo za bardzo pod skosem było zamocowane. Poczekajcie, zobaczę, bo tu mam jeszcze chyba jakąś elektrodę inną. Półtora, czy trójkę, półtora. Półtora. To zaraz zobaczymy, tylko ona tu początek ma słaby.
Jakaś słaba elektroda tutaj, to na pewno dlatego była odrzucona. No ta strona, a ta strona, ta strona dużo lepiej wyszła. Zobaczcie, ta strona jest prądem czterdzieści pięć pięćdziesiąt gdzieś około, a ta była prądem czterdzieści amper. A blacha naprawdę cienka, jedynka. Cieniutka. Jak na elektrodę. No także no, trzyma się, trzyma. Jeszcze no, zobaczymy, ale trzyma się. Wygina się blacha, prędzej się blacha wygnie jak spawie. No i dzisiaj sobie jeszcze takie coś uspawałem. Ale to, to już jest teraz grube. Także to, to bez żadnego ale. No, zobaczcie, to będą takie kołki podpor, pod, podpórki. No, odsuniemy teraz, będzie, zobaczycie więcej. O, takie podpórki sobie uspawałem. Przedtem spawałem takie e, profile. One były pouszkadzane, to nie ja ich pouszkadzałem. One były fabrycznie niezespawane. No ale też wrzucę do pudełka. Na pewno to wszystko się przyda. Także czasami nie, nie trzeba zmniejszać za bardzo prądu i wychodzi lepiej niż przy, wychodzi ciut większym, lepiej niż za małym. O. Tak, no. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki.